Cześć! W tym filmie omówimy przedmiot Pancerz Umrzyka. Przedmiot ten składa się z trzech innych przedmiotów: skrzydlaty księżycowy, skrzydlaty księżycowy pancerz, rubinowy kryształ i kamizelka kolcza. Cały przedmiot kosztuje dwa tysiące dziewięćset złota. Zapewnia nam trzysta punktów zdrowia, czterdzieści pięć punktów pancerza i pięć procent prędkości ruchu. Posiada on także dwie pasywki, niszczyciel statków. Po, poruszając się zyskujemy dodatkowe czterdzieści jednostek prędkości ruchu, a nasz następny atak spowoduje zadanie większych obrażeń, ale usunie nam właśnie dodatkowe, dodatkową prędkość ruchu i drugą pasywkę, która zmniejsza efekty prędko-, os-, spowalniające prędkość ruchu o dwadzieścia pięć procent. Oznacza to, że jeżeli zakupimy ten przedmiot, jak widzimy, ładuje się nam tutaj do stu i teraz będziemy mieli za sobą taką czarną smugę, e, czerwoną i następnie po ataku na przeciwnika zadamy mu większe obrażenia, ale stracimy właśnie dodatkową prędkość ruchu. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, zapraszam do oglądania innych filmów i subskrypcji naszego kanału.